Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie z tej strony RadzioBajk, mam na imię Michał. Słuchajcie, a dzisiaj jest piękna pogoda, co tu dużo mówić. Piękna pogoda, piękna jesień, no ale co za tym idzie, no to jak dla mnie to niestety ciężki okres rowerowy z wyprawami, niestety. Ciężki okres z wyprawami i pomału niestety będę musiał zakończyć sezon i nie wiem, co będę robił. Na pewno czasu na rower nie będzie. Postanowiłem z tego też powodu, z braku czasu, nakręcić, słuchajcie, film i zobaczyć, jak wygląda jesień z lotu ptaka. Nie gniewajcie się, po prostu brak mi czasu na dłuższe wyjazdy, a dłuższe wyjazdy wiążą się z tym, że w jedną stronę, tam gdzie chcę, muszę jechać 70 km lub więcej. Także wymaga to czasu, a takiego nie mam w tej chwili. Także musicie się uzbroić w cierpliwość i naprawdę jak coś będę miał na uwadze, to pojadę i zobaczę i wy również to zobaczycie. A tymczasem popatrzcie na piękną naszą jesień.
No i co? Fajnie, prawda? Fajnie wszystko wygląda. Tak jak wam powiedziałem wcześniej, niestety brak czasu. Obowiązki rodzinne, choroby i inne pierdoły, no nie pozwalają na dłuższe wyjazdy. Niestety pora krótka.
I tak jak powiedziałem, będzie czas, to coś zobaczycie. Mam w zanadrzu jeszcze 3 takie wycieczki fajne, no ale tak jak powiedziałem, wymagają dojazdu i czasu. I czasu przede wszystkim. Także jeśli będzie, to jeszcze w tym roku to zobaczycie. A będą to fajne filmy. No i tyle, słuchajcie. Dziękuję Wam serdecznie naprawdę, że oglądaliście moje filmy. Były fajne komentarze, niefajne komentarze, ale rozumiem to. Nie gniewam się, wręcz cieszę się, że różne rzeczy piszecie. No i co, słuchajcie, pamiętajcie, że kanał będzie istniał. Może przez okres zimowy będzie mniej filmów, ale zawsze coś postaram się wrzucić. No i co? No także pozdrawiam Was gorąco, słuchajcie, moi kochani widzowie. No i tyle na razie. Jak coś będzie, to zawsze coś zobaczycie, obiecuję. A wiosną pewnie będzie dużo więcej filmów. Także pozdrawiam, RadzioBajk i udanej zimy, jesieni i czego tam jeszcze chcecie. Filmy będą. Cześć.